No dzień dobry.
No dzień dobry, witamy Was dzisiaj w tygodniowym foodbooku za 100 zł na dwie osoby, jak zawsze. W tym odcinku opowiem Wam o sile tygodniowego menu, planowania posiłków i zakupów z listą, także bądźcie z nami. My teraz zabieramy się za poniedziałkowe śniadanie.
W poniedziałek, czyli dzisiaj, wyjadamy resztki z weekendu. Zrobiłem w weekend chałkę, więc jeszcze ją dojadam. Wczoraj dostaliśmy obiad od babci, bo babcia zrobiła mnóstwo jedzenia, więc zawsze nam daje. Także Karolina ma dzisiaj taki obiad składający się z udka nadziewanego pieczarkami, buraczki i ziemniaki.
Yeah, bo my ogólnie w domu nie jemy i nie kupujemy mięsa, ale jak ktoś nas zaprasza na obiad, to nie wybrzydzamy. Do picia Piotr ma.
Kakao z mleka owsianego.
A ja mam herbatkę cytrynową, także lecimy z tym dniem. Smacznego nam. My już załatwiliśmy wszystkie sprawy, spakowaliśmy paczki, mieliśmy jechać do biblioteki, ale niestety w poniedziałek jest zamknięta, więc teraz jest taka pora obiadowa. Tak więc jedziemy na zakupy. Ja dzisiaj wyjątkowo robiłam listę menu w telefonie, tak wiecie, między jakimiś tam podróżami, jak miałam chwilę wolnego. I zapowiada się naprawdę fantastyczny i przepyszny tydzień. Także słońce nas dzisiaj rozpieszcza przez chwilę i lecimy na zakupy i zaraz robimy obiad. Dzisiaj na obiad powiem Wam, że jest soczewicowe placki z ogórkiem. Taki jest pomysł, ale nie wiem, czy na to mam dzisiaj ochotę, bo to jest tak, że ja sobie zapisuję co którego dnia, ale potem już manewruję tą listą na zasadzie, co mamy konkretnie w tym danym momencie ochotę zjeść, bo i tak później przychodzi moment, że to wszystko w tygodniu znajduje swój czas i porę na zjedzenie. Słuchajcie, szybkie moje przemyślenie na temat jedzenia a propos poprzedniego foodbooka, w którym wybieraliśmy najtańsze, ale to tak naj, najtańsze. Zawsze do poprzedniego foodbooka wszystkie nasze foodbooki były takie za stówę, ale takie na bogato. I często dostawałam właśnie komentarze, że jakim cudem za stówę takie cudne rzeczy, że po prostu stówa to nie jest tak mało, ale to, co ja pokazuję, to jest po prostu jak $1 000 000. No i ja zawsze wychodziłam z założenia, że jakieś różne rzeczy można kupić taniej. Na przykład jak są mrożonki, to można kupić najtańsze, bo to w ogóle nie ma znaczenia. A teraz w tym foodbooku wydaje mi się, że przez to, że jest inflacja, to drogie rzeczy są bardzo drogie, A tanie rzeczy starają się jeszcze być tanimi, ale są bardzo, ale to bardzo złe jakościowo. Mieliśmy fasolkę szparagową, która była super łykowata. Mieliśmy kukurydzę w puszkach, która była okropnie sucha i wcale niedobra. I różne właśnie takie najtańsze produkty, które okazały się super niesmaczne i psujące całe pyszne danie. Więc taka ciekawa moja obserwacja, której nie zaobserwowałam nigdy wcześniej. Właśnie wróciliśmy z zakupów i po prostu coraz trudniej, coraz trudniej. Natomiast udało się, byliśmy w dwóch sklepach. Nie wiem, czy przypadkiem nie zamykają nam Aldi, bo nie ma dużo dostaw. My się cieszyliśmy, że jest tak mało ludzi w Aldim, że możemy sobie tam chodzić sami, ale dla twórców sklepu, dla biznesmenów na pewno to nie jest miła informacja, więc byliśmy w Aldim, wydaliśmy 51,64, potem pojechaliśmy do Lidla i wydaliśmy 50,90, więc o 2 złote więcej niż planowaliśmy. Natomiast i tak uważam, że nieźle. Napociliśmy się, żeby to znaleźć. I co kupiliśmy? Tofu, jajka, mleko, awokado, papryki, kiwi. Słuchajcie, dobra jazda z kiwi. Ogólnie w takich zakupach tygodniowych nie ma szans, żeby kupować bez promocji. Nie ma szans. No i widzę, że Piotr sobie po prostu stoi i wybiera kiwi. Ja mówię, oszalał, oszalał, 3 złote za jedną sztukę kiwi, jak ja za stówę mam zrobić zakupy. Oszalał. Ale potem tak słyszałam kątem ucha, że po prostu starsi ludzie dyskutowali właśnie o tej promocji na kiwi i okazało się, że jedno kiwi 69 groszy. Z 3 zł na 69, więc będziemy mieli na każdy dzień do owsianeczek na śniadanie, także dziękujemy promocjom. Jest jedna gruszeczka, pomarańcze, banany, kolejne tofu, cebulę, kapusta pekińska, brokuł, szpinak mrożony i szpinak świeży, twaróg, ziemniaki, jogurt grecki, feta, śmietana oraz najdroższej, zastanawiałam się, czy to kupować, kajmak. Ale zmieściło się w budżecie, także wspaniale. I to tyle, musimy za to przeżyć przez tydzień. I przeżyjemy znakomicie, bo nasze menu jawi się bardzo smacznie.
Przez cały vlogmas i listopad piłam zakwas z buraka i słuchajcie, nie zachorowałam ani razu, co się ostatnio u mnie nie zdarzało, przynajmniej raz w miesiącu chorowałam. I teraz mam takie coś, polecałam to też w prezentowniku. To jest tak intensywne, tak trudne, to się powinno pić 3 razy dziennie, ale ja piję tak raz, dwa, jak sobie przypomnę. Także teraz sobie przypomniałam i muszę iść nad zlew. To nie jest niedobre, to nie jest kwaśne, to jest intensywne. Ale ogólnie polecam z zakwasowni, bo myślę, że dzięki temu mam odporność. Także kawki zrobione. Zobaczcie, ja ostatnio mam fazę na naszą porcelanę chińską, którą mam po mojej babci. Ostatnio wyjęłam i po prostu sprawia mi to dużo przyjemności. Tada! Powiedz, co robisz.
Robię tacosy z nadzieniem fasola, kukurydza, guacamole i coś tam jeszcze będzie.
Pięknie.
Dzisiaj to będzie pierwszy raz, kiedy będziemy jeść własnoręcznie zrobione tacos. Od początku, nie z sklepu.
Wcześniej zawsze kupowaliśmy, zawsze, nie wiem, 3 razy w życiu, takie tacosy kukurydziane, takie twarde. I one były pyszne, one były smaczne, ale oczekujemy czegoś innego od tacosów i myślę, że dzisiejsze będą doskonałe, bo robi je Piotr. Zobaczcie, tak się prezentują nasze pierwsze, właściwie Piotra, ręcznie robione tacosy. No wyglądają super i w ogóle wydaje mi się, że w końcu ogarnęliśmy, o co chodzi w środku, bo wcześniej zawsze one były takie, że było to, było to, ale wszystko było takie suche i niepołączone, a teraz to jest wszystko właśnie tak fajnie połączone, także testujemy.
Mhm. Dobre.
Właśnie zabieram się za kolację i słuchajcie, my na resztkach to żyjemy już od kilku dni. W sobotę tak bardzo nie chciało nam się iść na zakupy, że Piotr po prostu szperał w zamrażalniku, w jakichś szafkach i słuchajcie, robił najlepsze rzeczy. Wtedy kreatywność puszcza na maksa i było najpyszniej. I zrobił również chałkę, którą sobie jemy od kilku dni. I dzisiaj na kolację będzie, słuchajcie, wyjadanie lodówki Max, bo będzie chałka smażona ze smażonymi śliwkami oraz z takim sosem, który jakiś czas temu wykorzystywaliśmy do tortu marchewkowego. I to będzie inspiracja z, nie pamiętam jak się nazywała ta restauracja, natomiast była w Krakowie i to było totalnie przepyszne. Także zabieram się za robotę. Tutaj właśnie przełożyłam obiad, resztki z obiadu. Pamiętajcie, żeby dobrze przechowywać jedzenie. Potem będzie na dłużej zdatne do spożycia. Pierwsza warstwa, domowy dżemik śliwkowy, który już się właśnie skończył. Teraz kremik z tortu, także na bogato. Ja bym to wzięła łyżką. No zobaczcie, jak to cudownie wygląda. Co prawda Piotr wyjął takie mini talerzyki, więc trochę śmieszny efekt. Natomiast no wygląda zacnie i na pewno tak samo smakuje. Mamy tutaj widelczyki i nożyki, bo właśnie tak będziemy to konsumować. Bardzo się cieszę, bo w końcu został wykorzystany ten krem w całości. Już go męczyliśmy od kilku dni i dzisiaj został wykorzystany cały. Witam w drugim dniu. U nas niesamowite słońce, po prostu światłocień można tutaj stworzyć znakomity. Zabieram się za śniadanie. Dzisiaj na śniadanie będzie kasza manna. Ostatnio byłam u babci i mówię: babcia, zrobisz mi kaszę manną? I zrobiła taką doskonałą. Ja takiej nie umiem zrobić, więc u mnie będzie dużo dodatków owocowych. Natomiast u mojej babci taka sauté kasza manna to było coś po prostu niewyobrażalnie pysznego. My na śniadanie zazwyczaj jemy owsiankę z owocami, na nic innego nie mamy ochoty, czasami jakiś koktajl, ale owsiankę zrobić jest najłatwiej i zawsze jest w naszym domu. Także dzisiaj wyjątkowo kasza manna. Także zapraszam na drugi dzień.
Tak się prezentuje śniadanie. Tutaj Piotra, tu moje. Ja sobie jeszcze dodałam pastę orzechową z solą. Piotrowi nie smakuje z solą. I słuchajcie, gruszka miała starczyć na 4 dni, a starczy tylko na 2, bo cała zarobaczała była i tylko trochę można było z niej wyskrobać, także nieładnie Lidl Polska, <laughs> ale smaczne będzie na pewno. Tylko mi wyszła jakaś gęsta ta kasza, zobaczymy, czy będzie dobra. Właśnie weszliśmy do domu, jesteśmy super głodni po intensywnym dniu i dzisiaj robimy kaszotto. Piotr ostatnio miał ochotę na kaszę gryczaną i u mnie jest taki system, kiedyś był taki, bo przez ostatnie 2 lata korzystałam, przez 2 czy rok? No przez jakieś 2 lata korzystałam z naszego e-booka jesień-zima, więc ten system odszedł. Natomiast kiedy nie korzystałam z naszych e-booków, system miałam taki, że myślałam sobie, na co mam ochotę i wpisywałam to w internet. Czyli na przykład Piotr wczoraj miał ochotę na kaszę gryczaną, więc pisaliśmy kasza gryczana i przepisy na to. Znaleźliśmy kaszotto z kurczakiem, co prawda, ale u nas będzie z tofu. Ale na pierwszy głód wczorajszy obiad, czyli guacamole i wnętrze tacosów. Na pora nas nie było stać, więc musieliśmy wziąć cebulę. <laughs> Niestety, por kosztował 10 zł.
Ale ja myślę, że będzie nawet lepiej.
No, pewnie tam por.
Dobra.
Potem trzeba wyrzucać tą zieloną część.
No właśnie.
Bez sensu. I zamiast szpinaku mamy, zamiast kurczaka mamy tofu. Ogólnie zawsze tak jest, że robimy jakiś przepis z przepisu, a nigdy go nie robimy z przepisu, zawsze zmieniamy i robimy po swojemu. Także ale i tak wam zostawię w opisie.
Policzy się kreatywność.
Jeden ząbek czosnku, damy 2. Czy wy też nienawidzicie małych noży? Robię to już, zaraz się po prostu pożygam. Nienawidzę małych nożyków. Wiem, że dużo ludzi lubi, ale ja nie znoszę małych talerzyków, nie znoszę małych łyżeczek. Ja wszystko duże.
Karolina bierze tak i jabłko sobie tak i tak.
Ja to bardzo zawsze lubiłam.
<laughs>
Zawsze, jak moja babcia tak robiła i ona jeszcze wykrajała z tego słoneczka. Wiecie, że pyk, pyk i słoneczka.
No. Jeszcze ci takiego wąsa brakuje i <laughs> na grzyby.
No w pewnym momencie to pięknie wyglądało i pachniało, a teraz jesteśmy tak no nieprzekonani, także próbujemy z takim nastawieniem, że chyba nie za fajnie, ale zobaczymy.
Nie, no fajnie. Czy nie?
No, lekkie takie.
Fajna ta kapusta jednak. Nie odpowiadało nam nic dzisiaj na kolacji, co było na liście, a przed chwilą dostałam komentarz, że bułeczka z majonezem, z płatkami drożdżowymi i z ogórasem jest najlepsza na świecie, więc co? Mój mąż robi własne bułki, bo wszystko do tego mamy, oprócz pieczywa, także pieczywo robi się samo. <laughs> I zobaczcie, tak się prezentują nasze bułeczki. Tu jest majonez, płatki drożdżowe i ogórasy. A zobaczcie, jak Piotrowi wyszły bułki. No po prostu idealne. Chyba pierwszy raz aż tak dobre, chociaż jeszcze nie jadłam, więc nie wiem. Szybki, wielki test, czy moja Wicka ma gust. 10 na 10. Ale gdybym tylko do tej potrawy miała kupić płatki drożdżowe, to oczywiście, żebym ich nie kupiła, natomiast kiedyś kupiłam. Nie mam do czego ich zużyć. Więc teraz jak ktoś daje jakikolwiek przepis na płatki drożdżowe, taki, że można to posypać czy cokolwiek, to ja w to wchodzę. Teraz też weszłam i nie żałuję. Pyszne, Piotr, bułeczki.
Dziękuję.
Ale ciemnica. Dzisiaj moim kolorem jest kolor fioletowy. Zrobiłam sobie oczy fioletowe, ale wyglądały tak brzydko, że dodałam trochę różu i pomarańczowego i jakoś to wygląda, ale średnio. Czekam, aż wyschną mi włosy i wtedy dam ostatni werdykt, ale nie podoba mi się. Dlatego się nie maluję, że dużo bardziej podoba mi się sobie bez makijażu, natomiast to nie jest film makijażowy, tylko jedzeniowy. Dzisiaj na śniadanie oczywiście miała być owsianka, natomiast Piotr wczoraj zrobił te bułki, więc dzisiaj te bułki również zjemy. Piotr już zjadł, a ja się biorę za robienie samotnego posiłku. Biorę się właśnie za obiad. Mamy tu ogólnie syf, bo Piotr robi okna, więc jest trochę utrudnienie, ale robię tofu zmieniające życie, więc to proste danie, nie trzeba miejsca. Mam nadzieję, że będzie pyszne i robię to z ryżem. Nie wiem, jak powinnam to zrobić, ale tak robię właśnie. Na razie tylko tak spróbowałam i jeny, myślałam, że mi nie wyszło, a to normalnie jest chrupkie. Także super. To by się przydał jeszcze jakiś ogóreczek czy coś, ale dzisiaj jemy tak. To jest pierwsze nasze spotkanie z tym, więc będziemy testować. No dzień dobry, witam Was w czwartym dniu. Zabieram się właśnie za owsiankę. I śniadanie gotowe. Piterek właśnie tutaj robi ciasto na pierogi.
Na pierogi. Ej, jak to było z tym? Daj, nie. Ślimak, ślimak, pokaż rogi.
Dam Ci sera na pierogi. A my robimy dzisiaj z brokułami i z fetą.
Czy wy widzieliście, jaki mam dzisiaj kolor oczu? Piotr zagniótł ciasto, ja zrobiłam farsz. Farsz jest przepyszny. I myślę sobie, ja go tak podjadałam, jak robiłam pierogi, że byłby idealny na kanapeczki, więc następnym razem zrobię taką pastę na kanapki, takie grzaneczki, doskonale. Spróbowałam już tych pierogów i są pyszne. Pyszne. A kiedyś sobie zapisałam ten przepis od rybka bezglutenowa i skorzystaliśmy jedynie właśnie z farszu, a ciasto zrobiliśmy glutenowe. Mega pycha. No powiem Wam, że mega dobre wyszły te pierogi, ale one nie były syte, że zjedliśmy chyba po 18 <laughs> i byliśmy tacy, coś by się jeszcze tutaj tak zjadło, więc wydaje mi się, że następnym razem zrobimy sobie je po prostu w taki sposób, że ten właśnie, ten farsz zrobimy na grzaneczkach i wtedy to będzie przepyszne. A teraz zabieram się za kolację. Dzisiaj na kolację kolejny przepis od Rozkosznego i to będą soczewicowe placki z ogórkiem, tyle że dopiero teraz zobaczyłam, że on powiedział, żeby soczewicę odstawić na 14 godzin do zimnej wody. Oczywiście to się nie wydarzy. Po prostu ją ugotuję. Także zabieram się za robotę. Wkurzyłam się, znalazłam jakieś pieczywo w piekarniku, w zamrażalniku. Ja nie umiem robić placków. Nigdy mi nie wychodzą, nie umiem smażyć. Ale przez to, że ta soczewica jest już upieczona, no to usmażona, taka ugotowana, to można to zjeść jako potrawkę, więc myślę, że będzie pyszne. Nie wiem, co to... Piotr ma jakiś sposób, że wkłada na 200 stopni na najwyższą półkę, opiekanie z góry, nie trzeba czekać, aż piekarnik się nagrzeje i są szybko gotowe. I zobaczcie, tutaj są nasze placki, tutaj są grzanki, grzanki z połową fety, która została z obiadu i herbatki. Piotr właśnie się zabiera za jutrzejszą kolację, bo to będą drożdżóweczki z najdroższym produktem, który był w tym tygodniu, czyli kajmakiem, i robi ciasto drożdżowe z jabłuszkiem, twarogiem i właśnie kajmakiem od Rozkosznego.
Ciasto oczywiście pięknie Piotrowi wyrosło, także wałkuję, a ja zabieram się za krojenie jabłek. Dobra, słuchajcie, dzisiaj pierwszy raz, kiedy używam nitki zamiast noża. Podobno super opcja. Już czuję, że mnie wkurza. Wow. I patrz, Piotr. I wtedy się nie spłaszcza. O, ładnie. Podchodzi. Wow! Jezu, jakie to jest ostre! Człowiek nie spodziewa.
Dobra jesteś. Też masz fach w ręku.
Jo! Przeraża mnie ta siła. Zobacz, chodź. Chodź, zobaczysz. Patrz na to. Patrz, patrz. Patrz.
Wow. Dobre.
Straszne, co?
Ej, sprytne.
Chcesz spróbować?
Nie. <laughs>
Często pytacie, jak, gdzie znajdować czas na gotowanie? Słuchajcie, prostota, upraszczanie, to jest słowo klucz w naszej kuchni. No i kucharz w domu. <laughs> Jakby podstawa. Ale nie, nieprawda. Słuchajcie, Piotr, ja znalazłam przepis i okazało się, ja nie czytam nigdy przepisów przed, że musielibyśmy wstawić dziś, żeby mieć to jutro i nie, że to się samo zrobi, tylko przez te 2 dni trzeba robić. A ja nienawidzę, jak coś ma być na drugi dzień, namaczanie i te sprawy to mnie nie interesują. I Piotr zrobił ciasto, ono troszeczkę rosło i teraz nie będzie już rosło, po prostu je wstawiamy i bułeczki będą dostępne już dzisiaj, więc zajęło nam to ogólnie, no ile? Tak ogólnie roboty z 20 minut z wyrabianiem ciasta i ze wszystkim?
Chyba tak, nawet nie liczyłem.
No myślę, no wiadomo, że nie liczyłeś, ale myślę, że tak z 20 minut roboty, no i tam kilka godzin od początku do końca, jeżeli chodzi o zostawienie do wyrośnięcia i tak dalej, i tak dalej. Więc trzeba być w domu, ale można robić mnóstwo innych rzeczy, a takie bułeczki to jest 20 minut i jutro będziemy mieli na drugie śniadanie.
Okej, ja sobie spróbuję wczorajszego wypieku z kawą. Karina się zawsze ze mnie śmieje, że ja właśnie sobie piję mleko z kawą, a nie odwrotnie. <laughs> Dobra. <laughs> No. I znaczy dzisiaj spróbuję tak całą, a wczoraj rozkroiłem, żeby zobaczyć, czy się upiekły. I powiem wam, że kolejnym razem nie upiekłbym zawijańców, tylko upiekłbym klasyczne bułki drożdżowe, tak żeby całe nadzienie wchłonęło się w bułkę, a nie wypływało i się rozpadało, bo pomysł na zawijańce moim zdaniem jest bardzo słaby, bo to się rozpada i całe nadzienie wypływało podczas pieczenia, więc średnio.
Słuchajcie, weszliśmy do domu. Piotr mówił, nie bierzmy bułek, będziemy za pół godziny. A jesteśmy ile, Piotr? Z 3 godziny później jesteśmy tak głodni. Jemy nasze bułki zrobione wczoraj, są przepyszne. Robimy właśnie obiad i słuchajcie, wykorzystujemy lasagne. Mieliśmy to zapisane, bo ja już miałam dosyć trzymania jej i marnowania jednego opakowania. Wiecie, tego plastikowego, które mamy tutaj. Więc Piotr wymyślił, że zrobimy w blaszce, bo wtedy idealnie wchodzą dwa i zostały nam 4, więc 4 płaty wykorzystamy tu. Robimy lasagne ala taką z Aldiego, która ostatnio nam bardzo smakowała, czyli szpinak z sosem pomidorowym. Grzeję wodę, wrzucam makaron, robię szpinak i cebulę. I tak to się prezentuje, trochę szpinaku, trochę sosu pomidorowego i tyle. I zobaczcie, wykorzystane jakieś stare produkty, więc już nie będą gracić w lodówce. A tutaj nowy był tylko szpinak, czyli obiad za jakieś 3,50. Nie wiem, ile kosztuje szpinak, ale pewnie coś koło tego. Tak to się prezentuje. Tutaj jeszcze parmezan, a tutaj zobaczcie wspomnienie lata. Wyjęłam robione przeze mnie kompociki z czereśni. Słuchajcie, te bułki są przepyszne. Piotr był taki zły wczoraj, jak je zrobił, bo on mówił zakalec, zakalec. Ja już byłam taka zmęczona, już nie patrzyłam. Ale to nie jest zakalec, po prostu jest mokro od twarogu. Dzisiaj przyznał mi rację i też mu smakowało. Dzisiaj jem sobie kolację przy komputerze, bo montuję dla Was film i na pewno jeszcze jakąś kolację pożywną zjem, kiedy wróci Piotr, ale już chciałam się z Wami pożegnać, żeby ten film też zmontować. Sobota i niedziela to jest zawsze u nas wyjadanie tego, co jest, a zostało nam jedna pomarańcza, jeden banan, jedno awokado w ogóle, ale to chyba dzisiaj wieczorem zjemy, bo taki był plan. Zostało nam trochę szpinaku, więc można by było zrobić to kaszotto jeszcze raz, bo zostały 2/3 kapusty pekińskiej.
Została jedna lasagna z dzisiaj, więc to będzie obiadek. I zostało trochę tofu z ryżem. Tofu zmieniające życie, ale dla nas niedobre. No ale zjemy. Został ten kajmak, ale to już chyba kajmak przejdzie na następny tydzień, bo nie mamy już twarogu, więc nie uda nam się w tym budżecie zrobić tych bułeczek. I co tam jeszcze zostało? I fasola została. Więc żyć nie umierać zapowiada się przyjemny w jedzenie, obfity weekend. Ja tymczasem Was ściskam serdecznie, pozdrawiam, do zobaczenia już bardzo niedługo. Pa!